Droga do własnych czterech kątów to cały proces. Często zaczyna się od przysłowiowej dziury w ziemi, a kończy na kluczach do własnego M. Dziś pokażemy Wam, jak ta droga przebiega krok po kroku, o co warto pytać na poszczególnych etapach. Sprawdzimy to z deweloperem eHome. Alicja Osowska, zapraszam na nowy odcinek programu Własne M. Na początku odwiedzamy budowę, na której prace wystartowały. Z pozoru zwykła dziura w ziemi, a w praktyce to tutaj decyduje się, czy dom będzie stabilny i bezpieczny. A razem ze mną jest dzisiaj pan Bartosz, kierownik projektu. Dzień dobry, panie Bartoszu.
Dzień dobry.
Z perspektywy przyszłego właściciela, co jest najważniejsze na tym początkowym etapie?
Początkowy etap budowy to w sumie najważniejsze decyzje. I tutaj najważniejsze jest odpowiednie zaprojektowanie wysokości, ocieplenie fundamentów, czy też nadzorowanie kolejnych etapów budowy, tak aby uniknąć najważniejszych błędów, które to decydują o tym, czy ten budynek będzie trwały na lata.
Przyszły właściciel, patrząc na razie na plac budowy, widzi tak na dobrą sprawę koparkę, mnóstwo ziemi, ale jeszcze nie widzi tego wymarzonego domu. Pytanie, w jaki sposób sprawdzać, weryfikować, czy te prace postępują zgodnie z planem i z harmonogramem?
Każda budowa ma jakiś właśnie harmonogram budowy, według którego pracujemy i na każdym etapie ważny jest nadzór kolejnych etapów. Chodzi o to, żeby kontrolować prace wykonawcze i unikać poważnych niedociągnięć, które się, jak wiadomo, pojawiają na wszystkich budowach. Będąc na budowie codziennie, nadzorując to, unikamy tych błędów. Odbywamy też spotkania z klientami, informujemy ich o postępach budowy i rzeczach, które nurtują przyszłego mieszkańca.
Fundamenty to podstawa dosłownie i w przenośni. Skoro wiemy już, jak wygląda początek budowy, przenieśmy się w miejsce, w którym budynek już nabiera większego rozmachu. Na tej budowie widać znacznie więcej. Ściany, dach, a w środku nawet układ pomieszczeń. To tutaj często kupujący decydują się na zakup, bo łatwiej sobie wyobrazić, jak to wszystko będzie wyglądać. Gdzie będzie sypialnia, gdzie kuchnia, a gdzie wymarzona garderoba. Ale to też moment, w którym pojawia się wiele pytań. Jakie formalności powinny być już załatwione? O tym porozmawiam z panią Natalią, doradcą klienta eHome. Pani Natalio, na tym etapie co już przyszły właściciel ma załatwione? Jakie formalności są już za nami?
Tak naprawdę jesteśmy na końcówce umowy deweloperskiej i zbliżamy się do aktu przeniesienia własności. Takim kluczowym elementem jest protokół zdawczo-odbiorczy, który podpisujemy z klientami, przechodzimy cały dom, sprawdzamy, czy wszystko się zgadza. Jeżeli są jakieś małe niedociągnięcia, oczywiście mamy na to czas, żeby zrobić poprawki. Następnie spotykamy się przy akcie przeniesienia własności. Klient może już w tym momencie Zabukować sobie termin u swoich wykończeniowców i planować swoją przestrzeń, w której będzie mieszkać.
A myśląc właśnie o tych poprawkach i o tych zmianach, czy na tym etapie budowy jest jeszcze możliwość tego, żeby przyszły właściciel zasygnalizował, że coś może jeszcze tutaj jest warte zmiany?
Jeżeli klient zmieni zdanie i chce przesunąć ścianę, no to oczywiście musimy na spokojnie usiąść, przemyśleć, zobaczyć, jak wygląda projekt domu i wtedy tak naprawdę stwierdzamy, czy taka zmiana jest możliwa i nie przeszkadza ona w całej konstrukcji domu. Większość zmian jest jak najbardziej do wprowadzenia.
Czyli jednym słowem warto rozmawiać.
Oczywiście, że tak, trzeba być otwartym i my też również jesteśmy otwarci na różne propozycje.
W momencie, kiedy budowa jeszcze trwa, mamy ewentualnie możliwość wprowadzania zmian i modyfikacji. A teraz przenieśmy się na kolejny etap budowy, gdzie nastąpiło już przekazanie kluczy. To już trzeci etap naszej drogi. Dom już jest praktycznie gotowy, a marzenie o własnym M właśnie się ziściło. Pani Natalio, dom gotowy, klucze przekazane, to co teraz dzieje się po podpisaniu aktu przekazania własności?
W dniu aktu przeniesienia własności przekazujemy również klucze klientowi. Jednak on nie zostaje z tym sam. Przygotowaliśmy dla niego taki specjalny biuletyn użytkowania domu. To jest taka instrukcja, która pozwala nowemu właścicielowi dbać dobrze o swój dom, czyli pokazuje, jak konserwować dach, elewację, kostkę, żeby to wszystko miało fajną, długą trwałość.
Czyli jednym słowem dostajemy instrukcję obsługi własnego domu.
Oczywiście, że tak. Również my jesteśmy jako deweloper z klientami już przez dłuższy okres. Jeżeli ma zawsze jakieś pytania, to pozostajemy w dobrych stosunkach.
eHome pomaga nam wybudować wymarzony dom, ale w swojej ofercie ma coś jeszcze szczególnego. Sprawdźmy, co to jest. Panie Mateuszu, to już wiemy, że z eHome możemy wybudować dom marzeń. A co dzieje się tutaj?
Tak, tutaj w naszym budynku usługowym przy ulicy Glinki mamy pomieszczenia biurowe oraz gabinety medyczne. Jest to idealne miejsce na rozwój swojego biznesu blisko centrum Bydgoszczy. Jeśli chcieliby Państwo zobaczyć postępy w naszych pracach, zapraszam do odwiedzenia naszego Instagrama i Facebooka. Wrzucamy tam postępy z odstępem miesięcznym. Jest to dobry sposób na to, żeby zobaczyć, jak postępują nasze prace na osiedlu mieszkaniowym oraz budynku usługowym.
Każdy dom rozpoczyna się od fundamentów, a kończy na kluczach w dłoni. Dzisiejszy odcinek pokazał nam, że możemy przejść przez te wszystkie etapy spokojnie, o ile mamy dobrego partnera u boku. Dziękuję za dzisiejsze wizyty na budowach i zapraszam na kolejne odcinki programu Własne M.